Cześć, witajcie, z tej strony Łukasz, witam was na kolejnym vlogu. Dzisiaj widzicie Siona z kopaczką, tutaj pięknie stoi, kopie Arturowi usługowo ziemniaki, bo ja kopaczkę mam tam, nigdy wam jej nie pokazywałem, bo to stało u, u wujka na w stodole. Taką piękną tu mamy agrometa i kopiemy mu tu powoli, tu takie nieduże pole w sumie Arturek ma, no ale prosił mnie, żeby mu wykopać, potem będziemy to jakoś zbierać. Yy, on tam jakiś patent już miał, ktoś mu coś tam pod, przywiózł czy coś, nie wiem, nie wiem jak to miało być, ale, ale to zobaczymy. Dobra, wsiadam w sześćdziesiąt, bo tak pochodziłem trochę i, i teraz jedziemy. Kopiemy, kopiemy sobie dwie rajki, bierzemy, także nie jest źle. Trochę się kopci, bo dosyć sucho. Mm. Mamy już początek takiej jesieni, kalendar-, no kalendarzowej jeszcze jesieni nie mamy, dopiero, znaczy ja zawsze mówię, że wrzesień to już taka jesień, chociaż dopiero początek września, ale, ale już, już się powoli zaczyna, że będzie, będzie zimno i tak dalej, dzień krótszy. Przez te krzaki to kurde, krzaki takie chłop tu trzyma na tej miedzy, zamiast to wyciąć, to się trzyma takie dziadostwo. O, przyjechał prezes sprawdzić, jak idzie pewnie robota. Ale też nie nagrywałem teraz nic takiego, bo wiecie co, roboty po żniwie, tam też dużo załatwień miałem takich w sklepach, znaczy nie w sklepach, tylko w urzędach. Yy, może coś niedługo więcej się dowiecie na ten temat. Więc no nie nagrywałem, ale robiłem, robiłem, obrabiałem pola, więc no, będę wam najwyżej na kolejnym vlogu, jak gdzieś tam będziemy robić coś u siebie, to wam opowiem co i jak. Teraz chłop tu patrzy, ogląda. A wysiadnę mu, bo to gaśmy tą sionę. No i no pochwalony, pochwalony, kopie się, kopie takie to.
Chwalony. Idzie, nie? No tu, tu już wzięli my nazbierali.
No to dobrze, do, dobrze, że to było odkopane, no.
Tu, tu se wcześniej z, z Grażynką nazbierali na, wiesz, na obiad, na ziemniaki.
No, no, no tak myślałem właśnie, patrzę, wjeżdżam, nie? Patrzę, zaczęte, kopane, nie ma ziemniaków, myślę, co jest, nie?
No, nie no dobra, no dokopiesz to i ten.
No.
A Dominik już przyjechał? O chłopie.
Nie wiem, chłop, o chłop tu, on już szalony, w, w gorącej wodzie kąpany chłop.
No a przecież to my po południu dopiero będziemy, zanim ty to wykopiesz, to przecież minie.
No, to moment, no to wydaje, no bo tu jeszcze, no nie kop, nie kopię się szybko.
Czekaj, już dziewiąta, to, e, spokojnie, czternasta, piętnasta, jak zaczniemy kopać, to będzie dobrze.
No, znaczy się zbierać, bo no.
Zbieram. No.
Siema chłopaki.
No cześć, cześć, a coś ty tak wcześnie przyjechał?
Dobry.
No, a bo to przyjechałem zostawić tylko to, bo to mówię, że będziesz ten, yy, no, jeździł swoim ten, a ja tu będę ci zbierał, nie?
No, no aha, no faktycznie, no.
Ciągnikiem.
To tak.
Ja sobie to miałem teraz chwilę czasu, to zostawiłem gdzieś zostawię.
A co, a co, a co, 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 chodźcie, zobaczmy, zobaczmy, co to tam ten chłop ma, co to, czy tym to przyjął jakimś,
A, ty żeś jeszcze nie widział, nie?
nie wiem, co to jakiś, kurwa, co to jest?
A, a.
Malucha.
Zetor zgniły, czy co?
No, taki niby New Holland, ale niby nie.
Nie, Fiat. Opie.
Taki duży, no fajny cię.
To, to, ta, to, to, to ta ruda tak go bierze, czy co, bo takie to?
Nie no, nie no, bo to trochę już tam, wiesz, porobiło się.
A, a, ale to chyba taki kolor ma.
Nie no, no taki fajny nowy sobie kupiłem, znaczy no nowy, no.
O.
No.
Za, za sensu za, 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 za Dżeniaka, no i Już ma te sto sześćdziesiąt kucy, także...
<laughs> No, przynajmniej nie jest taka lokomotywa, nie? <chuckles>
No.
No, już te sto sześćdziesiąt kucy ma, więc fajnie jest.
Jest to pociągnąć, jo.
No.
No i on, dokładnie.
No Dominik, my tak spokojnie czternasta, piętnasta, jest dziewiąta dopiero to tak.
No, no.
No to dobra, ty, to ja sobie tu zostawię to na tej łące, tu nie wiem, to łąka. A, zostawię to na tej łące i ten. Ja bo możesz tym tylko odejść tym pandą. Czy, czy no, pandą, no.
Dobra. <chuckles>
<laughs> Pandą, Peugeotem.
Peugeotem, no, czy co to tam masz.
Partnery. Mój partner.
Partner.
Partnerem, no, no, no.
A, będzie, pojedziecie partnerem, będziecie partnerami.
Tak. No dobra, no ja akurat lecę, bo tam jeszcze yy, ten weź, wezmę takiego krukowiaka, wiesz?
<laughs> Dobra, to ja tu kopię. A.
Yy, no niby bidne, bo biedne, ale to nie wiem, albo w tym roku ostatnie, ostatni raz ziemniaki, albo, albo właśnie w przyszłym roku lecimy na całość, wiesz, jakiś kombajn czy coś, ale nie na takim polu na pewno, nie?
No, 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 no. Wiadomo, no to pasowałoby jakieś, jak, jak już kombajn większy, to długie pole nawet mogło być wąskie i
Tak, tak, tak.
wtedy spoko.
Także w tym, w tym roku na razie takie pobidować, pobidować, coś tam na pewno z tego będzie.
No, no, no.
Dobra, ja jadę, także
Dobra, bo ten tu już gazuje jak porąbany tym.
to trzymaj się, do później.
No, trzymaj się, trzymaj. Widzicie, chłopak przyszedł, rozporządzenie jest, co trzeba robić. Także wsiadamy, odpalimy sześćdziesiąt i, i włączymy taśmę, wołek i możemy kopać. Kopię, kopię, idzie. Dobra. Idzie ten tu ziomek kupił, kupił tego Fiata Agri, no, no nie wiem, pierwszy raz w ogóle widzę, nigdy jeszcze nie wiedziałem tutaj w okolicy, żeby ktokolwiek miał. No może, może to się będzie spisywać, zobaczymy, zobaczymy w przyszłości, bo to wiadomo, to na, na samym początku pierwszy miesiąc, czy tam dwa, jak się pracuje, to o, zatrąbił i pojechał. Tam mówi się, że spoko wszystko, ale jednak z czasem po roku czy jak, no to wyjdzie, czy to był dobry zakup, czy zły. Ja też teraz, no tak jak mówię, w tych urzędach byłem, tam załatwiałem i tak dalej, trochę męczarnia, bo tam poprawki było trzeba składać i tak dalej, jakieś i takie rozmyślenia, co kupujemy, co mi na początku jest potrzebne też. No ale to zobaczymy, zobaczymy jeszcze. Już myślę, że wam zaprezentuję niedługo, bo mam zamiar jechać coś oglądać, także będziecie już może wiedzieć coś więcej. Nie chcę też zdradzać dokładnie co. Na pewno teraz po tych pracy, pracy pożniwnej, co robiłem, to wiem, że będzie trzeba zainwestować w uprawę, tak? W uprawę ziemi, żeby było, tu musimy przez te krzaki się tak przepychać. Artur takie narobił, Artur, jedziemy w tą drugą rajkę najwyżej. Na pewno muszę, no, wsiewnik, kultywator i pług. To, to na pewno muszę zainwestować, bo jeszcze jeśli chodzi o kultywator, no to dosyć w porządku, ale z tym pługiem to jest męczarnia. Siewnik, no to poznaniakiem, wiecie, też sieje się jak się sieje. Dobrze by było nawet coś używanego, ale zagranicznego. Więc zobaczymy, może się coś uda.
Yy, żeby ta jednak wydajność potem była lepsza, to też mówię o sprzęcie, ale jednak do tego sprzętu pasowałoby jakieś lepsze ciągniki, więc zobaczymy, no. Pierwsze pewnie pójdzie na, na pierwszy czas pójdzie ciągnik jakiś. Też na razie jeszcze nie wiem, jakiej mocy brać, czy brać już coś większego, czy, czy jeszcze mniejszego, czy... Bo to wiecie, wezmę, też tak sobie myślę, wezmę mniejszą mocą, no i pobiorę sprzęt, no i później okaże się, że jednak tych hektarów jest dużo, no i pasuje znowu ciągnik kupować i znowu sprzęt zmieniać. Tak to wolałbym od razu już kupić trochę mocniejszy ciągnik, żeby był z jakimś tym zapasem nawet do sprzętu i później sprzęt wy-, wymienić, nie? Przykładowo pół, nawet ja bym teraz kupił trz-, trójkę, no to kupię ciągnik mocniejszy, no to dołożę czwartą skibę i, i będzie się orało, nie? Więc to nie jest już taki problem. No zobaczymy. Też siewnik, na kiedyś może jakiś zestaw uprawowo-siewny, też o tym y, mocniejszym będzie lepiej. No zobaczymy, bo to ceny, ceny są różne. Ja na tego młodego to ten, no to mogę wziąć, wezmę parę maszyn tych nowych, yy, a resztę będziemy, ciągnik pewnie pójdzie w używany jakiś. Jeszcze zobaczymy jakiej marki, bo to też nie wiem, ale właśnie od chłopaków tam z Hydrometu co byli, co mi które zakładali, to oni tam mają na placu sprzęt, to może podjadę w weekend i zobaczę, co tam ciekawego mają, bo by się pasowało rozglądnąć właśnie albo za ciągnikiem, albo jakimś sprzętem używanym, nie? Bo coś, coś trzeba robić. A teraz już jesień, jeszcze powywozić oborniki na pryzmy, tam to, to już moment, no potem się zacznie jeszcze kukurydza. U nas później się kukurydza zaczyna, bo w niektórych rejonach już zaczynają w sierpniu, u nas dopiero, tak myślę, za dwa tygodnie jak ruszy kukurydza, to będzie dobrze. Yy, i, i potem jeszcze będziemy działać, więc trochę tych pieniążków jeszcze będzie. W ogóle to Claas Combine mój jest na sprzedaż, jakby ktoś chciał zakupić, to niech pisze w komentarzu. Yy, cena to jest dziesięć tysięcy. Yy, Kombajn nie ma, nie stuk, nic nie stuka, nic nie puka, nie malowany, yy, garażowany. Sprzedam. Doszłem do, do wniosku, że kombajna sprzedaję. To też może trochę porwałem się z motyką na słońce, od razu myślałem, kupię kombajn, kupię kombajn, będzie fajnie. No ale spoko by było, gdybym powiedzmy pola już nie dobierał, żadnego, tylko przy tym obecnym areale, co mam, miał po prostu ten kombajn. No ale tego pola doszło dużo i wolę zatrudnić kogoś, żeby przyjechał mi skosić lepszym kombajnem, lepszą wydajnością, bo lepiej to będzie, lepszym wyczyszczonym ziarnem niż ja sam biedzić, gdzie ja nie mam, nie mam mi kto pomóc, nie? Żniwa. Więc no, tak to z, z takich spraw y, organizacyjnych. Ja tutaj teraz y, tutaj dojadę do końca, robię cięcie i widzimy się przy zbieraniu, bo tu w sumie nic ciekawego teraz się już nie dzieje. Także Także, także widzimy się za moment. No i widzicie, zbieramy sobie ziemniaczki. Pięknie podjeżdżam Zetorem FaRmSona. Nie moim, nie, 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 nie moim. Nie wiem, to... Dominik będzie, nie? Teraz jak to robimy?
Yy, no trochę czekaj, ja się obrócę w drugą stronę, wiesz? Pojedziemy z twojej prawej.
Dobre, dobre. Dobra. Niech on tam przejedzie. Tu na łąkę mamy zezwolenie wjechać. Yy, no i ja sobie ciąg-, ja sobie tu Zetorem podciągam przyczepy koło tego, a, a FaRmSoN tam odwozi. Będzie się spinał do Deutscha, bo on szybciej jeździ Deutschem, no to yy, zepnie się, on będzie sobie odwoził potem. Także to jest plus. Muszę, muszę podjechać równo. O i tero chyba będzie, dobra. Ej, idzie, idzie to jako tako.
Idzie, nie? Idzie, nie?
Idzie, no. Dobrze, bo na, tej, na, na te autosanki to mało by wlazło, a tutaj to tak więcej na tą już wejdzie.
No, to na tą wejdzie, tylko kurde, Grażyna z gablami już nie, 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 nie wyrabia tam.
To wiesz, zro-, ty zrób takie najazdy, takie jakieś klocki połóż, żeby wjechać no kołami z jednej strony. Jak otworzysz burtę, to, no to trochę samo zleci, nie?
Trochę no jest takie coś, trochę zatuje, ale to i tak wiesz.
No wiem, wiem, wiem. To...
To i tak dobrze, że nie jakieś glina czy coś, bo by się w życiu to.
No.
Tak jak obornik ostatnio.
<laughs> No z tamtym to było przerypane. Dobra, niech ten przejedzie. O, dobra. Mm, tu. Ja wyskoczę jeszcze Zetora, popatrzę ile tam jest na przyczepie, bo nie widzę. A to tu jeszcze mało, tu jeszcze można ładować. Dobra, wsiadamy i jedziemy. <clears throat> Minus taki, że nie widzę na tej przyczepie tak naprawdę ile jest. Bo, bo, no, bo zero widoczności do środka i tak na czuja też jadę obok niego, ale dość my tak się zgrali, więc podjadę tutaj i, i zbieramy dalej. Majster chodzi, sprawdza co i jak. Powiem wam, patent fajny, bo nie trzeba rękami zbierać, to już jest duże ułatwienie. Też przez te rolki ono jak przeleci, no to trochę się wyczyści przez, te, przez, tą, przez ten cały podajnik, więc no to spoko. Mm, ale na tak na dłuższą metę mi się wydaje, jakbyśmy chcieli więcej tych ziemniaków gdzieś sadzić czy coś, to, to, to by było uciążliwe, no. Tym bardziej, że to szybko, szybko nie idzie, nie? No, no nie wiem, jak tam FaRmSoN, słyszeliście, no mówił, albo te ziemniaki wypalą i będzie więcej ich na większych kawałkach i już profesjonalne zbieranie i kopanie, no albo po prostu jednoroczna zabawa i tyle, nie? Dobra. Ja no, zgrani my z Dominikiem tu dosyć. Więc zaraz może FaRmSoN by pod, podszedł, bo... A nie, jeszcze mi się wydaje, że jeszcze nie będzie pełna. To co to jeden przejazd my zrobili, a tam było trochę i no. Nie wiem, czy tu się wyrobię za nim. A, wyrobiłem się, dobra. Podjedziemy.
Chłop, chłop sprawdzał, piknie. No ziemniaki nawet nie wiem jaka odmiana. Ech, ten poszedł. Ale jakaś, jakaś, jakaś jadalna odmiana, bo to nie jest jakiś tam pas-, pastewny, czy, czy jak to tam się zwie. Ten nie na paszę, tylko właśnie do jedzenia. No, pole, jeśli chodzi o ziemniaki, to nie przemyślał, bo <laughs> dużo nawracania, no więcej nawracania w sumie jeszcze dobrze, że możemy wjechać tu i tu na pole komuś, ale tak to jest dużo nawracania, mało roboty, nie? Dlatego, żeby tam dokończyć będzie cofanie, podjeżdżanie i tak dalej. Ale damy rady jakoś. Ja może przyspieszę trochę, bo wszystko mi do... O, ten se już nabrał. I se nabrał do łyżki, widzę.
No, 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 B C wziąłem, wiesz?
Dobra, dobra.
Jedź, jedź, wyjedź pierwszy.
Dobra, już, już, już jadę. Jedziemy tu taką krzyżówkę, tu zrobimy na, nawrotkę szybką. O, piknie. Niech może przejedzie tak. O. Kurde, ta przyczepa tak długo ciągnie się. Cztery pany. A, bo to on musi teraz od drugiej strony wjechać. Dobra, może jako tako. Kurde, powiem wam, że pcha tego teraz z tymi ziemniakami tu. Ty, majster, majster, chodź tu.
No co ci trzeba?
Wej, weź, że wyskocz tam na górę, popatrz, czy jeszcze dużo. Wejdzie.
E, no jeszcze, jeszcze wejdzie, wejdzie jeszcze, spokojnie.
Dobra, dobra. A kurde, ciasno. Tam te, ten, ten, ten krukowiak tam ponoć ma takie, że można trochę zmagazynować na nim, także nie trzeba od razu jechać koło niego. Tam trochę on... Dobra. Poczekam. Nie wiem, co to. Poczekaj, gdzie wycofię. E, nie, bo to coś tam...
Jechać, jechać, jechać.
Jechać? Jechać?
Dobra, stop, stać, stać.
Ej! Czekaj, ja nawrócę, ja się obrócę.
Zrób nawrótkę, zrób nawrótkę, bo to ty tam...
Masakra. Takie to trudne wszędzie. Ja z taką przyczepą cofać nie umiem, nic nie widzę. Przerypane. Zrobimy taką nawrotkę tu. Znaczy to w sumie muszę <laughs> zrobić jeszcze jedną nawrotkę. Ale to... O, chłopaki poczekają, nie obrażą się. Pewnie tam będą już nie wyzywać. No ale to trudno, bo będą się śmiać albo wyzywać, więc... Zobaczymy. Zobaczymy, co będą...
Ty, Artur, coś ty za kierowcę wziął, masakra, on jeździ.
<laughs>
Dobra, jechać! Ty!
Jedyny był.
Jechać! Dobra, jedziemy. Bieg, bieg... O, o. Dobra, dobra, dobra. Dobra, jechać, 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 jedź.
Takie pola wymyślam na ziemniaki.
Łukasz.
Takie pola na ziemniaki, no kto to widział, to...
No wziął jak nie wiem, idiota, no. Podwójnie sobie policzę za to jeżdżenie dzisiaj normalnie.
No, ja też po trzeźwemu nie jeżdżę, a po pijanemu też nie.
No, jeszcze ciężej, nie?
Jestem w stanie... Nie wiem jakim.
Do prawy, do prawy, do prawy.
Dobra, dobra, i kurde.
Prawy. Jedź, jedź, jedź.
Majster, majster, dobra. Dobra, ja, ja tu nawrócę, poczekaj. No, tu łąkę wydeptamy trochę, ale... Jak sąsiad ma, poz- jak ma pozwolenia, to nie ma co się przejmować. Dobra. Niech tu wiedzie. Piknie, robota idzie piknie, no. Szef dogląda, najważniejsze. Tu już jedną ma załadowaną autosankę, to nie wiem, pierwsze może zapnie tą dużą, a potem znowu będę sypał na tą małą, dwie odwiezie małe. Zobaczymy. On to wymyśli. No, tu już, tu już z tej strony na tym rogu dużo. Trochę podjedziemy szybciej. Do tyłu, żeby bardziej nasypać, bo jeszcze narobimy. Dobra.
I sypię tam tych ziemniaków, co? Czekaj.
Majster no sypie, popatrz, popatrz.
Ja no, jeszcze z przejazd dwa myślę, że weźmiemy chyba.
Dobra, no to elegancko.
Wiesz co zrobimy? Pa. Tam pojedziemy, tam się jakoś ten... Rozetniemy tam na tamtym tym, no, na tamtej połowie, nie? Bo tutaj to nie, to będzie masakra cofania, nie?
No, dobra.
To tam dalej pojedziemy.
Dobra.
To poczekaj, ja tam jakoś tam się rozetnę.
A nie, zobaczymy, co to chcę tworzyć, no. Może sobie na razie tu z boku, a potem się do niego dostosuję. No wiecie, tam jak się rośnie, tu dobrze było, bo były odkopane dwa rządki, czy tam cztery w sumie rządki były po długości. Artur miał odkopane, z... odkopali se tam na obiad, no to było spoko wjechać. No a tu pewnie będzie trzeba tak trochę, trochę po tych ziemniakach pojechać. Ale straty też muszą być, tak? Nie może być bez strat, bo jak to bez strat, to bez strat to by nie było. Dobra, już jedziemy, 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 jedziemy. Nie, akurat tak między, między ziemniakiem mi się udało wjechać. Także nie jest źle. A może co niektóry zostanie uszkodzony, ale, ale to i tak nie jest, nie, nie ma jakiejś tragedii. Ja myślę, żeby FaRmSoN już odpiąć mu tą przyczepę i niech jedzie, bo to jednak dosyć, dosyć dużo, dosyć dużo tych ziemniaków się wydaje, ale wagowo to będzie ważyć sporo. Nie to co zboże.
Nie, Łukasz, Łukasz, nie stało, jedź, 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 jedź. Cały czas.
Jadę, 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 jadę.
Takie podjeżdżanie to przerąbane. Dobrze jest jak ja sobie ten, jak, jak jeżdżę z sieczkarnią, no bo to wiecie. Moment zro.
Weź sobie Łukasz jeszcze jeden rządek i, i ten, i podjedź na łąkę, to odepniemy.
Dobra, dobra, dobra. Wiecie, to jest plus jak ja jestem na sieczkarni, nie? Bo ja sobie tam jadę, nie przejmuję się, nie, nie muszę tak ja doglądać, tylko oni doglądają mnie. W sumie, a nie, czekajcie, z tej strony nie zabierzemy, tak. Dobra, to musimy, musimy tam jechać. Yy, wiecie, na sieczkarni to ja sobie jadę, oni mi do, do mnie się muszą dostosować, no a tutaj ja muszę do kogoś, a ja tak nie umiem. No ale... No dobra. Ja, jadziem.
No jedź, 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 dawaj, dawaj.
Jadę, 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 czego, bo to tak myśli, to tak łatwo, ze Zetor do rady, chłopie. Zetor nie jest taki dobry, jak się pisze. Już jadę, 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 jadę. Dobra, dobra, idzie, idzie dobrze, idzie dobrze. Tu dojedziemy, ja tam wyjadę dalej, niech wąsa odepnie. Ja teraz jadę ty, ja idę przyczepę podmienić. O.
Ej, chłopaki, chłopaki, czekajcie, bo ja żem zapomniał, bo jak żem brał od tego chłopaka sprzęt, to ten chłopak dał mi krótkofalówki. Możesz tu, Artur, jedno, bo my się tak to nie dogadamy z tymi bez krótkofalówek.
O, o, super. W końcu mikrofalówkę będę miał w domu.
Weź, dobra, to
Będzie lepiej.
No, ja nigdy mikrofalówki w domu nie miałem.
Krótkofalówki.
A, to nie, to dobra.
wiesz.
No, tylko
<laughs>
Podjedź na łąkę i odepnę cię.
żikosz.
Dobra. Do tego się wam mówi. Halo?
Halo, no słyszę cię dobrze.
O, dobra, fajnie działa to. Artur, odepniesz, nie? Jo, potem mnie podepniesz.
Dobra, hamuj, dobra, ej, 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 spokojnie.
Podłóż tam jaki kamień pod przyczep, pod koło.
Zimniaka podłożę.
<laughs> Zimnioka, nie, to zimnioka.
Dobra.
Dobra, dobra. Jezus, żeby to nie uciekło, bo jak zabiję, zabiję ciężar. Weź tam, weź tam.
Podjeżdżę prosto.
Nie ma czasu, weź tu popchnij, no co by nie. O, widzisz, no, chcesz to potrafisz.
Dobra, ja się tu już zepnę sam.
Dobra, no. Dominik, już jadę, już pędzę.
Dobra, czekam, ja tu sobie nabrałem na bandy, bo to wiesz, w bandzie to mogę trochę tego zebrać jeszcze, zanim ty dojedziesz, się nie wysypię nigdzie.
Dobra. No. Znowu tak niefajnie, tu kurde.
A nie, cofnij, cofnij. Bo wiesz co, tak co drugą rajkę, bo to sięga to ma duży wyrzut, nie? O. Nie musimy co rajkę tak by jeździć obok siebie, nie?
Dobra.
No i dawaj, ja ty jedziesz sobie, wiesz.
I ziomek, stój, stój, za daleko odjechałem. Szkur... <gasps> Wysypało. Dobra, to się potem pozbieram.
Tam jeszcze na tarajkę, co nie było zbierane, to póki majster nie widział, to ten. No to dawaj, jedź, jedzie sobie dopasował tam.
O. Jadę, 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 jadę. Jadę, jadę, jadę.
No
O, ten się...
no co jak? Kiedy?
Oczywiście fanfarami się musiał pochwalić. Co tam? Co?
Jak tam? Mówiłeś sprzęty już, czy nie? Uj, co ci?
Nie, yy, bo jest... Yy, no. Yy, zamyślałem się. No wiesz, na razie muszę jechać, yy, zobaczyć co i jak, bo to... To, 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 no teraz nam to coś... Chyba trzeba się czegoś napić, ci powiem, bo to tak średnio nam idzie.
O, no tu idziemy, nie ma tego, to.
Dobra.
O.
Potem się do tego.
Może ty, wyłącz tę kamerę, oj, na jednego.
No. Dobra, także ja się z wami żegnam. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę i suba. A za niedługo będzie fajny odcinek, jak mi się wydaje, jak pojedziemy tam popatrzeć na ten bazar z maszynami, także trzymajcie się, cześć.